Witajcie kochani na Tarot Esme. Witam przede wszystkim czwórki numerologiczne, które w tym roku od 15 września weszły już w trzeci rok cyklu osobistego i mam nadzieję, że to będzie dla Was bardzo, bardzo dobry rok, ponieważ wibracja trójki przynosi bardzo dobre energie, przede wszystkim jeśli chodzi o relacje, o związki, związki też osobiste, związki zawodowe. Tu też bardzo dobry rok na przykład na obowiązki, nazwijmy to rodzicielskie, rozpoczęcie tych obowiązków, prawda? Więc, ale też jest to bardzo dobry czas na wszelkiego rodzaju twórczość artystyczną, wszędzie tam, gdzie na przykład możemy działać słowem, czyli na przykład pisać lub opowiadać, lub przekazywać swoją wiedzę właśnie werbalnie. To jest idealny na to czas. Przyznam się, że ja na przykład ten kanał zakładałam, gdy byłam w trójce i założyłam go dokładnie w dzień, znaczy rozpoczęłam działanie na kanale dokładnie w dzień rozpoczynania się roku numerologicznego. To był wtedy, ja wchodziłam w rok trójki i w czasie nowiu właśnie wrześniowego pierwszy film powstał. Kanał powstał wcześniej, to znaczy samo założenie kanału było w maju, ale nie mogłam się zdecydować, słuchajcie, bo tak byłam ciągle onieśmielona, czy ja w ogóle będę, czy ja się sprawdzę w tym i tak dalej, ale właśnie to wejście w trójkę dało mi taką właśnie, taki power do tego, żeby ruszyć, żeby spróbować. I też muszę przyznać, że nie zawiedliście mnie, bo kanał się szybko rozwijał i poznałam mnóstwo wspaniałych ludzi dzięki temu, że właśnie odważyłam się wtedy, wchodząc w tę trójkę numerologiczną, założyć ten kanał. Także też jeśli macie coś do przekazania, jeśli chcecie się podzielić sobą z innymi w mniejszym lub większym stopniu, to to jest bardzo dobry czas. Też jest bardzo dobry czas na współpracę, na przykład artystyczną też, jak najbardziej.
Kochani, no zobaczymy, co pokażą karty, ale trójka daje dużo takich właśnie, no, jakby to powiedzieć, dużo przestrzeni na wyrażanie emocji, na miłość, na przyjaźń, rozwój. To może być bardzo dobry czas dla osób, które mają w sobie takie pokłady też, żeby to rozwijać, a dla osób, które nie są takie z natury twórcze, to jest bardzo dobry czas na relacje właśnie, trójeczka, więc wszelkie związki, które zostały zawarte wcześniej, w tym roku mogą odżyć, a jeśli będą w tym roku poznawane inne relacje, to może być ich sporo i też mogą być bardzo wyjątkowe. No dobrze, zobaczmy, co tu pokażą karty. Przygotowałam talię Tarota Mistycznych Chwil i talię Życie z aniołami, z której popatrzymy przesłanie anielskie. Ja tutaj nazywam to w tym czytaniu darem od aniołów na ten rok. Czwórki, kochane, no to zaczynamy. Proszę, by nasze wyższe ja nieustannie nas prowadziły zgodnie z naszym najwyższym dobrem. Czwórki. Co dla naszych czwórek numerologicznych na trzeci rok cyklu osobistego, numerologicznego. Czwórki numerologiczne. Co dla Was na trzeci rok cyklu numerologicznego. Główna energia tego roku. Cesarz. Okej. Wyzwanie roku. Kapłanka. Co będzie waszym błogosławieństwem w tym roku? Szóstka buław. Co będzie was wspierać, pomagać? Paź kielichów. Co może blokować? Dziewiątka buław. Rezultat albo rada. Królowa mieczy. I jeszcze będziemy patrzeć, kochani, na dar od aniołów. Co jest dla czwórek numerologicznych darem od aniołów.
Na rok trójki. Co dla czwórek macie, aniołowie, na ten rok? Co dla czwórek na ten rok? Zabawa. No i to jest idealna energia na bycie w trójce. Kochani, no pięknie, pięknie, pięknie się tutaj pokazuje. No ale zacznijmy od początku. Karta cesarza jako główna energia roku. Kochani, to jest energia, żeby przede wszystkim postawić na siebie, znaczy tutaj mówię na siebie, ale po to, by też stworzyć przestrzeń dla innych. Może ktoś w tym roku będzie miał szansę zostać przywódcą na przykład kogoś, jakiejś grupy, czy w pracy, czy tworząc rodzinę też jak najbardziej. Lub dla główną energią roku dla niektórych pań może być właśnie jakiś cesarz, prawda? Jakiś partner, ktoś, kto wprowadzi w wasze życie też pewien taki rytm, prawda? I często w cesarzu też pokazuje się energia związana z, no jakby to powiedzieć, z małżeństwem, ale w sensie, że cesarz to się pokazuje na związki trwałe, tak zwane, prawda? Więc to może być dla niektórych, no powiedzmy, spełnieniem marzeń, prawda? Oczywiście ta energia boskiej męskości, ona się może przejawiać właśnie poprzez uzyskiwanie władzy, poprzez sukcesy różnego rodzaju, poprzez uświadomienie sobie na przykład, że jestem właśnie, też może tak być, że u niektórych czwórek może być uświadomienie sobie, że jestem świetnym przywódcą, że potrafię tutaj właśnie wszystko ogarnąć, czy zawodowo, czy jeśli chodzi o sprawy osobiste, czy jakieś towarzyskie i tak dalej. Mogę tworzyć różnego rodzaju struktury też, bo tutaj jest zarządzanie też czymś, zarządzanie podczas tworzenia czegoś. Także takim cesarzem może być ktoś, kto albo zarządza ludźmi, albo zarządza jakąś firmą, albo jakimś przedsięwzięciem, więc tu też energie awansu mogą wchodzić w grę. Ale mam takie poczucie, że to wszystko może przebiegać nie w jakiejś nadętej atmosferze, tylko z lekkością, z lekkością, w takim fajnym przepływie. No, więc kochani, to jest bardzo tutaj piękne karty dla Was wychodzą. Kolejną kartą jest wyzwanie tego roku. No i tu wyzwaniem jest kapłanka.
To jest wielkie wyzwanie, bo jest to karta pod tytułem Poznaj siebie. Zajrzyj za kurtynę, prawda? Zajrzyj za kurtynę, zobacz, co za tą kurtyną jest, co jest pod spodem. Czasami możecie potrzebować w tym roku, pomimo tego, że jest to rok na spotkania z innymi i tak dalej, na relacje towarzyskie, to możecie mieć taką potrzebę odrobinki odsunięcia się, chociażby po to, żeby się dobrze wyspać, żeby mieć energię na cały dzień. Ale też zwracajcie uwagę na wasze sny. Zapisujcie sobie swoje sny. Zwracajcie uwagę na intuicję. Tutaj ta intuicja też wam może bardzo pomagać w tym roku. No i oczywiście na rozwój. Rozwój osobisty, rozwój duchowy. Ja myślę, że energia kapłanki w tym roku może być o tyle dla was pomocna, że te różnego rodzaju doświadczenia duchowe mogą bardzo pomagać wam w przeskokach na coraz to lepsze płaszczyzny życia, poprzez nowe zrozumienie, poprzez spojrzenie na dane sytuacje z innej perspektywy, z perspektywy takiej bardziej duchowej, która jest dużo szersza i wyższa od tego, co do tej pory było przez was widziane. Więc to może być wyzwanie. Też różnego rodzaju tajemnice mogą się pojawiać w tym roku, które trzeba będzie po prostu rozwikłać, ale tutaj już widzę, że wy sobie świetnie będziecie radzić, ponieważ błogosławieństwem tego roku dla was jest szóstka buław, a sześć buław jest kartą zwyciężania, sukcesów, bycia zwycięzcą. Też w mądry sposób, tak jak ona tutaj karmi tego kolibra, żeby leciał tam, gdzie ona chce, prawda? O, teraz lepiej widać, tutaj ta lampa mi się, muszę ją troszkę odsunąć, bo mi się jakoś za bardzo odbija. Także zwróćcie na to uwagę. Szóstka buław jako wasze błogosławieństwo na ten rok też daje taką świadomość, że jestem wart wszystkiego, co dla mnie najlepsze. Właśnie i sukcesów, i awansów, i miłości, prawda, i wdzięczności, prawda, i wszystkiego, wszystkiego, co dla was jest najlepsze. Tutaj to poczucie własnej wartości będzie dla was będzie dawało wam siłę przebicia, a dodatkowo taką świadomość, że dam radę.
Że dam radę. Więc to bardzo, bardzo ważna rzecz. Myślę, że właśnie jak będziecie podchodzić do tego wszystkiego z lekkością, nie po to, żeby tak się jakoś tam zbytnio wysilać, prawda? Zwłaszcza, że tu na pozycji, co może was blokować, to tutaj jest takie ciśnięcie właśnie. Tu jest dziewiątka buław, która jest kartą, w negatywie jest taką kartą właśnie, gdzie jak kozioł bodzie płot, prawda? Więc tu uważajcie na to, żeby właśnie nie próbować przecisnąć na drugą, bo możecie po prostu przecisnąć na drugą stronę jakąś sprawę. Tu właśnie trzeba podchodzić do sukcesów z lekkością, z taką świadomością, z optymizmem, że to mi się po prostu należy, prawda? Więc otwieram się na to i życie samo będzie wam dawało. Właśnie w lekkości. To jest, no, to jest takie to nowe spojrzenie, inne niż do tej pory na życie, właśnie z lekkością, z zabawą, może przynieść wam bardzo, bardzo duży taki ruch do przodu, ale właśnie związany z sukcesami, z awansami i z takimi spełnionymi marzeniami, do których sami tak jakby dojdziecie, które, no, mówi się tak, że marzenia się nie spełniają, że marzenia się spełnia. Więc u Was w tym roku też tak będzie. Kolejna karta, co będzie Was wspierać? Mamy pazia kielichów. Ja myślę, że po prostu możecie mieć też dużo szczęścia. Dużo jakichś takich fajnych niespodzianek może się w Waszym życiu pojawiać. Takich miłych uśmiechów losu. Korzystajcie z zaproszeń. Paź kielichów to jest właśnie, to są różnego rodzaju takie niespodzianki, ale najczęściej właśnie bardzo takie pomyślne, radosne. Jak ktoś będzie Was gdzieś zapraszał, idźcie, korzystajcie z tego. Słuchajcie życia, słuchajcie też intuicji, bądźcie życzliwi. Tutaj to, co Was będzie wspierać, to też takie właśnie radosne podejście do życia, optymistyczne i z życzliwością dla innych. Chcesz być miło traktowany, też w miły sposób traktuj innych. To jest tutaj też bardzo, bardzo ważna informacja dla Was, drogie czwóreczki. Ja wiem, że czwórki bardzo często są takie, jak to się mówi, akuratne i czasami potrzebują inspiracji, żeby zrobić coś bardziej szalonego, ale ten rok, ja myślę, że właśnie poprzez wyluzowanie się takie da Wam wspaniałe okazje właśnie do realizacji i też paź kielichów też to jest energia takiego marzyciela, więc może to, co będzie Was wspierać w tym roku, to będzie pozwolenie sobie na takie rozmarzenie, pozwolenie sobie na wchodzenie też w nowe sytuacje, w nowe takie niespodziewane nawet sytuacje, bo ta rybka z kielicha bez powodu nie wyskakuje, prawda? Więc myślę, że to będzie dla Was bardzo, bardzo dobry czas. No i wiadomo, no to jest w ogóle karta nowych możliwości, paź kielichów, więc otwierajcie się na te nowe możliwości, na nowe związki, nowe relacje, nowe okazje zawodowe, bo ta złota rybka może spełnić Wasze życzenia. Okej, no i teraz mamy kartę radę, dodatkowo też rezultat. To jest Królowa Mieczy. Królowa Mieczy dla niektórych może być jakąś konkretną osobą, która Wam w tym wszystkim może pomagać. Ktoś, kto mocno trzyma się tutaj logiki, jest taki zorganizowany i nie odwraca się do przeszłości. Tu jak najbardziej może to być taka osoba, ale ja, jak wiecie, w czytaniach ogólnych raczej patrzę na karty dworskie, bardziej na takiej zasadzie energii, które niosą ze sobą, a Królowa Mieczy jest bardzo konkretna. Radą na ten rok jest zakończenie tego wszystkiego, co do tej pory było dla Was, na przykład to, czego już nie chcecie, to nie chodźcie już za tym, nie odwracajcie się za tym. Tu w tym roku bardziej liczy się to, co będziecie planować, trzymanie się tych swoich planów, podejmowanie decyzji, dobrych, korzystnych decyzji. Te decyzje tu możecie podejmować właśnie w związku z takimi, znaczy jakby to powiedzieć, z faktami po prostu, z trzymaniem się konkretów też, nie? Pomimo tego, że wyzwaniem w tym roku będzie ta energia kapłanki, która jest oparta na intuicji, prawda? Ale może być też właśnie ktoś, kto Wam będzie doradzał właśnie w oparciu o logikę. Troszeczkę może Was, jak to się mówi, ściągać na ziemię. Tylko że tu ja myślę, że dzięki właśnie, mimo wszystko, dzięki takiemu nowemu spojrzeniu z tej szerszej perspektywy kapłanki będziecie dużo więcej widzieć, będziecie bardziej spostrzegawczy i dużo łatwiej wtedy będzie, wiedząc, mając ten cel przed sobą, prawda? Dużo łatwiej będzie wtedy nawet właśnie gdzieś tam czasem się zabawić, też dać coś pomimo tu takiej sytuacji bardzo konkretnej, bo jednak Królowa Mieczy jest wizjonerką, ale też nie wchodzi za bardzo w emocje, prawda? Więc tu jest trzymanie tego kursu tak jak trzeba, otworzenie się na te nowe rzeczy, ale jednocześnie niezapominanie o zabawie, o tych nowych możliwościach, o podchodzeniu do życia z lekkością. I myślę, że to jest tutaj też bardzo, bardzo ważna rzecz. I tak jak mówiłam tutaj, jeśli chodzi o cesarza, więc te wszystkie wasze projekty, struktury, które będziecie tworzyć, czy to zawodowo, czy prywatnie, to wszystko będzie się Wam w tym roku udawało. Będziecie mieć szansę właśnie cieszyć się zwycięstwami, sukcesami i tak dalej, otwieraniem się na nowe rzeczy, ale też nie zapominajcie właśnie o to, żeby się cieszyć życiem, żeby umawiać się z przyjaciółmi na jakieś weekendy czy coś tam, na jakieś spotkania. Oczywiście ja tutaj nie namawiam nikogo, że musi być przy tym jakiś alkohol czy coś. Niekoniecznie, można się też bawić bez alkoholu i też czerpać z tego dużo, dużo radości. Także zabawa nie musi być kojarzona od razu z jakimiś bachanaliami. No i przeczytamy znaczenie tej karty. Już, kochani, szukam tej karty. Najpoważniejsze sprawy w naszym życiu są jedynie zabawą duszy, która uczy się bycia jednością przez doświadczenie emocji, działanie w świecie materii. Zapomnijmy o świecie dorosłych choć na chwilę. Czy pamiętamy, kiedy ostatni raz bawiliśmy się ze swoją rodziną lub ze znajomymi, beztrosko się śmiejąc? Tylko przez zabawę odnajdujemy tajemnicę życia i uczymy się bycia całością w radości i świetle. Zabawa to zbyt poważna sprawa, aby ją lekceważyć. Pozwólmy swoim ukochanym cieszyć się razem z nami. Anioły uwielbiają się bawić i zawsze bawią się razem z nami. Kiedy się śmiejemy, ożywiamy cały wszechświat.
Afirmacja. Kochamy życie przez zabawę. Jesteśmy życiem w radości i świetle. I to jest idealna afirmacja dla Was, drogie czwórki, na rok trójki. Idealna zabawa. Kocham życie przez zabawę, jestem życiem w radości i świetle. To jest idealna dla Was afirmacja. Dobrze jest ją powtarzać, dobrze jest otwierać się, powiedzieć życiu tak. Ty jestem na tak, otwieram się. Otwieram się na sukcesy, otwieram się na zrozumienie szerszej perspektywy, otwieram się na nowe możliwości. Już nie będę cisnąć, wolę to robić z lekkością, prawda? A wtedy tak jakby perspektywa sama się przed Wami otwiera. Życzę Wam, żeby to, co z Wami rezonuje z tego czytania, żeby się spełniło, żebyście byli szczęśliwi, żebyście ten rok przeszli takim właśnie tanecznym krokiem. Wszystkiego dobrego, kochane czwórki. Niech to będzie dla Was wspaniały rok, rok trójki. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia w kolejnych czytaniach. Pa!